Witaj na kanale Costa Agent. Mam na imię Klaudia i dziś pokażę Ci nowe bungalowy w bardzo atrakcyjnych cenach od 199 400 euro, zlokalizowane w kameralnym miasteczku Pilar de la Horadada. Jestem przed osiedlem, które rozwija się na naszych oczach. Osiedle to składać się będzie z 24 bungalowów zaprojektowanych z dbałością o każdy szczegół, by zapewnić wysoki komfort życia. Kompleks położony w dogodnej lokalizacji z łatwym dostępem do niezbędnych usług oferuje bungalowy z dwiema lub trzema sypialniami oraz dwiema łazienkami, dając nam możliwość wyboru między parterowym mieszkaniem z urokliwym ogródkiem i dostępem do basenu, a mieszkaniami na piętrze wzbogaconymi o prywatne solarium. Bungalowy otrzymamy w pełni wykończone, co oznacza, że ściany i sufity będą pomalowane, a na podłogach zostaną położone płytki. Zaprojektowany układ wnętrz przyczyni się do komfortu ich użytkowania. Z przestronnego salonu połączonego z jadalnią i kuchnią będziemy mieli bezpośrednie wyjście na taras czy ogródek. Kuchnie będą również w pełni wykończone oraz wyposażone w szafki, blaty, płytę ceramiczną, zlew z baterią, piekarnik oraz okap. W sypialniach natomiast znajdziemy pojemne szafy wnękowe z drzwiami przesuwnymi. Każda łazienka w prezentowanych bungalowach to synonim elegancji i funkcjonalności. Wyposażona w umywalkę zintegrowaną ze stylową szafką, komfortową toaletę, przestronny prysznic, lśniące chromowane armatury i praktyczne lustra. Dopełnieniem komfortu w każdym domu będzie system preinstalacji klimatyzacji w salonach i sypialniach, zapewniający przyjemny chłód w upalne dni oraz ogrzewanie, gdy temperatura lekko spadnie. Deweloper zatroszczył się również o wygodę mieszkańców, oferując dedykowane miejsca parkingowe. To szczegół, który znacząco podnosi komfort życia w kompleksie. Osiedle wyróżnia się także pięknie zaprojektowaną częścią wspólną. W otoczeniu kojącej zieleni znajdują się dwa baseny, które są prawdziwą oazą spokoju i relaksu. Te przestrzenie zostały starannie zaprojektowane, aby zapewnić mieszkańcom idealne miejsce do odpoczynku, odprężenia i cieszenia się chwilami beztroski. Odkryj uroki idealnie położonego kompleksu bungalowów, otoczonego przez kawiarnie i restauracje oraz znajdującego się tylko kilometr od tętniącego życiem centrum miasta ze sklepami, supermarketami i tapas barami. Pilar de la Horadada oferuje także pełne udogodnienia, takie jak szkoła, pływalnia, hala sportowa i centrum medyczne. Miłośników zakupów zachwyci znajdujące się nieopodal, zaledwie 10 km stąd, obszerne centrum handlowe, oferujące wybór produktów od znanych europejskich i światowych marek. Region ten jest rajem dla miłośników golfa, z licznymi polami golfowymi umożliwiającymi rozwijanie swoich umiejętności. Bliskość strategicznych dróg, takich jak autostrada i droga narodowa N332, czyni to miejsce idealną bazą wypadową do zwiedzania większych miast, takich jak Alicante, Murcja, Elche czy Cartagena. Ponadto zarówno lotnisko w Alicante, jak i port lotniczy w Murcji są łatwo dostępne zaledwie w 50 minut drogi.
Cieszę się, że jesteś ze mną do końca. Jeśli te wyjątkowe bungalowy w Pilar de la Horadada spodobały Ci się i chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do kontaktu. Wejdź na naszą stronę costaagent.com, by poznać pełną gamę ofert nieruchomości z hiszpańskich wybrzeży. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału, by być na bieżąco.